Oh. Co? Co tu robiłem? Czemu jestem w jakiejś pizzerii? O, siemanko. Powiedzcie mi, dlaczego jestem w pizzerii? A, przecież wczoraj mówiłem wam, że mam przyjść do pizzerii. F NAFa. Się zatrudniłem. Czemu byłem w damskim kiblu? Dobra, już nic. Witajcie w pierwszym odcinku gameplayu. Gameplayu odcinka takiego, no. Ehm, zawsze będą przy, na początku ogłoszenia parafialne. Zapraszam na kanały Adam Spidermana, czyli do Stefana i Cytryny T V. Jutro będą dwa odcinki. Jeden z Garry's Moda, a jeden z Robloxa. Dowiecie się, co będzie w następnym odcinku z Garry's Moda, jak, jak, jak będziecie oglądać do końca. Zapraszam na oglądanie. Pff. Zatkał znowu mnie. Dobra, idziemy. Siema, siema, siema. Siema, siema. Foxy. Codziennie muszę to robić. Albo psychiatra powiedział. O, proszę bardzo. Dwa razy to będzie dla mnie szczęście. Aj nie. Dobra, startujemy noc. Mam nadzieję, że to będzie normalna noc. Jak co dzień, czyli idziemy spać. Nie no, żartuję. W tym dniu imprezujemy. No, kto tam dzwoni, no? No, kto tam dzwoni, no? No, halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Stefan, to ty?
Record a message for you.
Nie no, ty gadasz po angielsku, ale z tobą nie gada po angielsku.
I actually work in that office in the morning.
No przecież ty jesteś podróbą, wiem.
I finished my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you to worry about.
Nie zmieniłeś majtek, no. No, co to kurde jest? No, nie zmienić majtek? No Jezus Maria.
Fine. So let's just focus on the issue first, okay?
Dobra, nie chcę z tobą gadać, podróbo Stefana.
Uh, let's see.
Nara. To jest jakiś mi tu facet gada przez telefon. Mówił mi o pistolecie pod ławką. Czy to prawda?
Jest shotgun! Co to? A jeszcze mam coś. Pistolecik mój ulubiony. Oczywiście. Mój, oczywiście mój ulubiony pistolecik. To jest... Co tu mam? <gasps> Spider-Man! Siema, przyszłeś mnie uratować? Spider-Man. Przecież dzwoniłem do ciebie. Miałeś się nie przychodzić do FNAFa. No ale wiesz, wiesz. No dobra. Nie odsuwaj się, tylko coś chcę widzom pokazać. Zobaczcie, jaką ma krzywą mordę. Zobaczcie, zobaczcie tego Spidermana. Spiderman, gdzie masz tego swojego brata? Tutaj? O, przyszedł. Siema. Oj, przepraszam. Dobra, panowie. Musimy pokonać tamtych, widzicie, co to jest. Tam, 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 wiecie, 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 tam. Zatrudnili mnie, bo e, nie mieli pracowników. Bo zginęli dwa dni temu, ale okej. Okay. Wolverine, e, weź, weź ten, e, weź Wolverine, co ty robisz? Albo ktoś. Foxy! Panowie, kryć się do bunkru, do bunkru, panowie, do bunkru, do bunkru, panowie. Rozumiesz? No zobacz, Spider-Man. Kolego mój. Ała, przepraszam. Przepraszam cię, przepraszam. Spider-Man, zobacz, zobacz to, zobacz to. Widzisz? My nie śpimy, tylko ratujemy świat, rozumiesz? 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 On nie ratuje. O nie. O nie. Spider-Man. Wiesz, co to znaczy? R P G w dłoń. Idziemy na zwiady. Chodź. Chodź. No chodź. No chodź. No chodź. Idź. No idź. Spider-Man. Spider-Man.
Dobrze, samemu to chciałeś. O, chodzisz. Spider-Man. Wiesz, co masz zrobić. Atakuj! Atakuj! Wziąłeś armię swoich klonów. Czekaj, bo wezmę ich, bo się zbugowali. Uważajcie, panowie! Panowie! Panowie, co wy robicie? Panowie, no wy naprawdę jesteście tacy. Panowie, do bunkru, do bunkru! Do bunkru! Do biura, do biura, do biura, do biura. Panowie, panowie, panowie! Panowie, do bunkru! Do bunkru! Do bunkru! Panowie! Panowie, do bunkru! Rozumiecie? Do bunkru! Będzie bieg, będzie bieg! Panowie, szykujcie się. Naprawdę, to jest bardzo ważne. Naprawdę. Musimy wygrać z nimi, rozumiecie? A mamy na to trzy noce. Rozumiecie? Panowie. Tak? Tak? A ty się nie liczysz. Panowie, wy jesteście na y, ludzką tarczę. Gotowi? R P G w dłoń. Idziemy na zwiady. Szybko uciekać! Uciekać, będzie biegać, będzie biegać. Panowie! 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 Nie! Spider-Man! Spider-Man numer jeden. <laughs> Co wy zrobiliście? Co wy zrobiliście? O nie. O nie. Panowie, obsunąć się! Dobrze. Dobrze, kładź się, kładź, kładać. Składać się. Posuńcie! Panowie, bierzecie jedną stronę, ja drugą. A masz oko. Naprawdę, panowie, nie umiecie nic z tego zrobić?
Naprawdę, panowie, no to jest taki wstyd. Uważajcie się na superbohaterów. Tak? Tak? Ataki! Ataki wał! Ataki wał! Widzisz? Widzisz? Nawet, nawet twój kolega nie umie popatrzeć się w jedną stronę, widzisz? Nawet twój kolega nie umie popatrzeć się na jedną stronę. Rozumiesz? <gasps> Biegnie! Panowie! Widzicie? Widzicie to? Widzicie to? Panowie, wiecie, wiecie co robimy w tych momentach? Wkładamy cicę do buzi. O nie! Nasz kolega przepadł. <gasps> Przeżył! Do bunkru, panowie! Do bunkru! Co ty przed chwilą zrobiłeś? No dobra, nic się nie stało, panowie. Panowie. Dobiega już koniec nocy. Widzimy się w kolejnym dniu, ale, ale w innym miejscu, bo tam też krasują. Nie, Black Spider-Man! Panowie, widzimy się w kolejnym budynku, który się nazywa Five Nights at Freddy's połączone z dwójką. Słyszycie, panowie? Tak? Tak? To dobrze. Spider-Man, czy, jak ty tu żyjesz? Trzeba ratować swoich kolegów. O. Dobra, dzięki panowie. Do zobaczenia w kolejnym dniu. Co chodzisz za mną? Masz tu zostać. Masz tu zostać. Masz tu zostać. O Jezus. Chłopaki. Dziękuję panowie za dzisiaj. Widzimy się kolejnego dnia na nowym placu. A, widzowie. Żegnam się z wami. Do następnego dnia. Dobra. Jestem ciekawy, gdzie mnie teleportuje. A przecież muszę samemu iść. Z buta. Freddy, co ty tu robisz? A.